Jenna Marbles odchodzi z YouTube'a. Królowa YouTube'a. Cancel community, era cancelowania, era wywalania YouTuberów z ich kanałów za to, co zrobili 10 lat temu. Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z nowinką, która stała się wczoraj. Ja to filmuję w niedzielę 28 czerwca, to się stało wczoraj, mianowicie Jenna Marbles odchodzi z YouTube'a. Ci, którzy znają Jenna Marbles, no to wiecie. Ci, którzy jej nie znają, słuchajcie, to jest królowa YouTube'a, można by powiedzieć. Kobieta, która jest na YouTubie przez 10-15 lat, zasłynęła z filmów typu co kobieta myśli pod prysznicem, co mężczyzna myśli pod prysznicem, a jej najbardziej popularny film to był ten, który zaczął jej całą karierę, był jak oszukać ludzi w to, że jestem ładna i ona wtedy nakładała swój normalny makijaż bardzo mocny i wszystko i po prostu nabijała się z tego. Generalnie cała jej kariera polegała na nabijaniu się z ludzi do momentu, gdy zaczęła troszkę zmieniać ten content. I słuchajcie, odniosła ona niesamowity sukces. W tym momencie ma ona 20 milionów subskrybentów na swoim kanale. Filmy bardziej zmieniły się w tematykę psią, gdzie na przykład miała takie filmy typu robię łóżko tylko z mydeł dla mojego psa, piekę ciasto urodzinowe dla mojego psa. Miała też różne filmiki ze swoim facetem, jak tam zamienia go w kobietę, ścina mu włosy, robią jakieś śmieszne makijaże i tak dalej. I słuchajcie, nagle bez żadnej zapowiedzi wstawiła ona filmik, w którym mówi, że odchodzi z YouTube'a i tłumaczy całą swoją historię. I słuchajcie, z tym wszystkim, co się dzieje teraz na świecie, pewno dobrze wiecie o tym, co poruszyło cały świat i nie mówię tu o pandemii, mówię tutaj o Black Lives Matter. Ludzie zaczęli wygrzebywać dużo brudów na osoby w internecie i w tym Jennę. Jenna została posądzona o rasizm wiele, wiele razy za filmy, które były zrobione 10 lat temu, gdzie nałożyła bardzo ciemną opaleniznę i udawała, że jest Nicki Minaj. Uważali to za bardzo śmieszne, w tej chwili uważają to za bardzo rasistowskie. Były też momenty, w których powiedziała parę słów w wymyślonym języku, który miał przypominać chiński, też zostało to odebrane za rasizm. No i lista filmów jest po prostu dosyć długa. Ona wytłumaczyła w filmie, że te filmy zaczęła usuwać ze swojego kanału już jakiś czas temu. Wszystkie, które mogłyby kogokolwiek obrazić i po prostu i film, który ma 11 minut, ona co 2 minuty przeprasza. Przeprasza cały czas. I słuchajcie, ja czytając komentarze pod jej filmem, widziałam niesamowitą ilość ludzi, którzy mówią, że to wszystko jest strasznie nie fair, że nagle ludzie wygrzebują brudy z 10, które 10 lat temu nikogo wcale nie interesowały. Były to filmy publiczne, były to filmy, które dały jej niesamowitą popularność i sławę, pieniądze i karierę. I nagle ludzie teraz wykopują to, mówią, że ta osoba po prostu nie zasługuje na nic. Temat rasizmu jest bardzo delikatny, bardzo trudno jest powiedzieć coś, co nie urazi nikogo. Zresztą mi się wydaje, że w dzisiejszych czasach w ogóle jest trudno powiedzieć cokolwiek, Bo bardzo łatwo jest kogoś urazić. Wystarczy do kogoś powiedzieć ona, nie znając tej osoby, i ta osoba może czuć się urażona, ponieważ ona jest non-binary, czyli nie identyfikuje się jako kobieta ani mężczyzna, tylko jakby jak wszystko. Jakkolwiek to się przetłumacza na polski, nie wiem, jak jest non-binary po polsku. I słuchajcie, bardzo trudno jest w dzisiejszych czasach powiedzieć coś, będąc osobą bardziej kontrowersyjną czy komikiem, która nie urazi innych. No i przez to wszystko Jenna powiedziała, że zdaje sobie sprawę, jakie niektóre jej kroki były rasistowskie i nie okej i mogła zranić ludzi, więc na jakiś czas, na zawsze, nie wiem na ile, po prostu odchodzi. Co prawda ona wspomniała, że odchodzi z tego kanału, co nikt jakoś nie podkreśla, wszystkie newsy internetowe, po prostu nagłówki krzyczą, że ona odchodzi. Jednak ona powiedziała, że z tego kanału, więc ja jestem ciekawa, czy ona po prostu nie założy nowego kanału o zupełnie innej tematyce, czy naprawdę na zawsze znika z internetu, czy tam na jakąś dłuższy czas. I słuchajcie, przy tym też zaczęła się drama z Shane'em, ale może to będzie na drugi film, ponieważ ja bym chciała tutaj właśnie powiedzieć, co ja myślę, bo nie wiem, jaką ilość hejtu musiała ona by dostać, by sprawiło to, że dobra, odchodzę z tego, nie będę tego robić. Tym bardziej, że ona już od wielu lat stawia zupełnie inne filmy. Jeżeli ktoś z Was oglądał jej stare filmy, oglądał filmy Shane'a, to nie pamiętacie, ja pamiętam oglądając jej, nigdy nie myślałam, że coś jest rasistowskie, bo to wszystko było na żarty. Bardzo często na przykład w filmach Shane'a pojawiały się osoby innego koloru skóry, które razem z nim nabijały się z innych osób i z innych krajów i tak dalej. To było wszystko po prostu na zasadzie, my po prostu się wygłupiamy, nie bierzcie tego na serio. A teraz bardzo wszystko jest brane na serio. Ja też tutaj chcę uważać, co mówię, ponieważ dla mnie, ja uważam, że rasizm jest okropny, ale mówię, wiecie, wygrzebywanie już każdej najmniejszej cząstki, że o, bo ona użyła samoopalacza za bardzo i od razu jest, że ona naśmiewa się z ludzi ciemnoskórych, to też nie do końca jest tak. Jest kolejna youtuberka Gabi DeMartino, która zmagała się z hejtem online przez wiele lat. Głównie z powodu takiego, że jej look był bardzo inspirowany Arianą Grande i za to jej się bardzo dostawało, ale też za to, że ona chciała być tak opalona jak Ariana i bardzo dużo używała samoopalacza, solarium. Zresztą ona w jakiejś tam części jest chyba Hiszpanką, coś takiego. Jej było zarzucane, że właśnie ona robi ten cały blackface i nabija się z osób innej karnacji, kiedy ona po prostu chciała być opalona, a na zdjęciach wyglądało to na bardzo mocną opaleniznę, no ale ludzie po prostu jakby zmanipulowali całą sytuację, żeby to wyglądało, że ona się kogoś naśmiewa sama, zmieniając swój kolor skóry. Tutaj z Jenną jest to bardzo dziwna sytuacja, że, bo to jest, widzicie, to jest teraz takie całe cancel era. Cancel, czyli, no wiecie, wyrzucenie. I jak się mówi, że widzicie, ja nie wiem, czy wiem, że jest bardzo dużo angielskich słów, które przychodzą teraz do Polski i je się po prostu używa, tak jak mówi się, że o, w grze zbieram itemy. Ja nie wiedziałam, tak się mówi. Nie wiem, czy jest takie słowo, że się skancelowało, tak? Ale po angielsku jest cancel, że Jeffree jest cancel, czyli że jest skasowany w internecie, po prostu koniec z nim, ludzie chcą, żeby było już koniec Jeffrey'ego w internecie.
Co nieraz mu się zdarzyło, to teraz właśnie Jenna's cancelled i odchodzi z YouTube'a. Z powodu właśnie tego, że wszyscy nagle zaczynają to wszystko wygrzebywać, co 10 lat temu nikomu nie przeszkadzało, ludzie się razem nabijali, nie było to niczym wielkim, a teraz od kiedy mamy Black Lives Matter, wydaje mi się, że na każdą osobę wygrzebią jakieś brudy. Wszystko, cokolwiek się nie da. Tyle dram, ile teraz jest na amerykańskim YouTubie, po prostu nie mieści mi się w ogóle w głowie. A ja myślałam, że tylko cyrk jest w Polsce, gdzie nastolatki wylewają żale w internecie. Nie, nie, nie. W Ameryce dzieją się dużo bardziej poważne sprawy i powiem wam, że patrząc na niektóre filmy, to ja sobie myślę, Jezu, jak oni mogli wypuścić takie materiały. Ale faktycznie kiedyś się w ogóle na to nie zwracało uwagi i ludzie nabijali się z siebie nawzajem, bo nie powiecie mi, że ludzie z inną karnacją nie nabijają się też z białych ludzi, tak? Wszyscy nabijali się wzajemnie, ale nikt nie brał tego do serca, a teraz jest bardzo łatwo kogoś po prostu oburzyć. I w przypadku Jenny wszyscy jej piszą, jest tak niesamowitą osobą. W ciągu ostatnich lat się tak zmieniła na bardziej pozytywną osobę, na osobę, która robi zupełnie inny content, nie nabija się już z nikogo, nabija się sama z siebie i może swoich psów, jeżeli już. Nie nabija się z nikogo, nie robi jakiejś tam krzywdy i nagle odchodzi, ponieważ presja jest za dużo, bo mamy erę kancelowania wszystkich, po prostu wbijania wszystkim noży w plecy za błędy, które popełnili kiedyś, naprawili i nadal przepraszają. I teraz od nowa, od nowa jakby się rzuca w nich te błędy, że a pamiętasz jak wtedy, ty na nic nie zasługujesz, bo wtedy coś było zrobione. Ja jestem ciekawa, co wy myślicie na ten temat, bo ja tutaj czuję, że będę się po prostu cały czas powtarzała. Dziwi mnie to, że w internecie robią się właśnie grupy, które interesuje tylko to, żeby doprowadzić niektórych twórców do tego, żeby odeszli, mimo że już nic złego nie robią. Spójrzcie na Shane'a. Wiele brudów teraz na niego wychodzi. Wiele rzeczy, które kiedyś były ok, a teraz nie są. Wiele rzeczy, które kiedyś nie patrzyliśmy tak na nie, jak patrzymy na nie teraz. I też prawdopodobnie on po swoim ostatnim filmie widzę, że jest gotowy do odejścia z YouTube'a. Nie zależy mu. Powiedział, że jeżeli chcecie mnie wykasować z tego świata, to jak najbardziej to rozumiem. Mi się wydaje, że wszyscy powinniśmy troszkę, jeżeli chodzi o takie osoby, ja tu mówię tylko o osobach typu właśnie online i tak dalej, jakichś osobach, które pracują które są jakimiś komikami czy coś, bo zwróćcie uwagę na to, ile komików zawsze nabija się właśnie z akcentów, z innych kolorów skóry i nikt tego nie bierze na poważnie. Jeżeli mamy skancelować każdą osobę, która kiedykolwiek coś powiedziała źle, bo kogoś to uraziło, no to dużo pracy przed nami. Ja nie wiem, co to się dzieje na tym świecie, naprawdę. Wydaje mi się, że większym problemem i tym, z czym powinniśmy walczyć, jest to, co stało się ostatnio w Ameryce, co jest nie do pomyślenia przez policjantów, niż to, że ktoś nagrał piosenkę i powiedział jedno słowo, udając, że jest to język z innego kraju, w teledysku, który był nagrany 10 lat temu, kiedy fizycznie to nic nikomu nie zrobiło. I właśnie całą tę energię zhejtowania osób za takie błędy, za jakieś głupie rzeczy, które zrobili kiedyś i przeprosili, skasowali i tak dalej. Powinniśmy się właśnie bardziej interesować tym, co naprawdę się dzieje i zabija prawdziwych ludzi w prawdziwym życiu, niż to, co dzieje się w internecie. Trudno mi tu zebrać wszystkie swoje myśli, ale chcieliście, abym powiedziała się na temat Jenny i tego, co się stało i tego właśnie, że odchodzi przez to, że wszyscy po prostu stwierdzili, że czas wygrzebać brudy i nałożyć na nią taką presję, aby w końcu jej już nie było. Jestem ciekawa, co wy o tym myślicie, jak to powinno się potoczyć dalej. Mi było po prostu jej szkoda. Widać było w tym filmie, jak ona z bólem serca mówi, że odchodzi i że przeprasza i widać, że naprawdę ona szczerze przepraszała za to wszystko, ale ja nie uważam, że to są błędy warte tego, aby po prostu robić wszystko, by jej uprzykrzać życie i wyrzucić ją z platformy, na której jest ona bardzo ważną osobą dla wielu osób. Jej filmy były często odskocznią dla wielu osób pracy, żeby się odstresować, pośmiać z jakichś głupot, które ona mówiła czy robiła, więc szkoda, że póki co jej tutaj nie będzie. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie na ten temat. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, jeżeli lubicie tego typu newsy na moim kanale. Subskrybujcie też mój kanał, aby być na bieżąco, a ja zobaczę się z wami już w kolejnym filmie. Pa!